Cześć! Ze swojego gabinetu wita Was nie kto inny jak prokurator YouTube'a w drugim odcinku z serii Gotuj z prokuratorem, gdzie przetestujemy dla Was 5 specjalnie wyselekcjonowanych przepisów od 5 Minutes Craft. Zobaczymy, czy wyjdą, a pani Krysia sprawdzi, czy wyjdą pyszne. Gotowi? Łapka w górę! No i lecimy z pierwszym przepisem tego odcinka. Bierzemy naczynie żaroodporne, do którego nakładamy lodów, czekamy, aż się roztopią, po czym dodajemy mąki, dokładnie mieszamy i wsadzamy do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni na 30 minut. Wyjść ma nam pięknie wyglądające ciasto. Sprawdźmy to. Foremka, ja nie mam przeźroczystego, ale powinno się pięknie zrobić. Taki tort zrobimy lodowy dla pani Krysi. Lody waniliowe? Waniliowe. Przekładamy lody do foremki. Lody przełożone, czekamy, aż się rozmrożą.
One eternity later.
Lody roztopione, czas dodać mąkę i wymieszać. Masa wymieszana, czas wstawić do piekarnika na 30 minut.
Tu, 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 tu.
Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszne ciasto.
O nie. Czemu to wszystko wygląda tak nieapetycznie? Ty powiedziałeś ciasto? To jest jakiś taki placek. Przecież to jest nieupieczone. To jest zakalec. Chcesz mnie otruć? Średnio. Ja mam wrażenie, że to chyba miał być biszkopt. Coś nie pykło. Niedobre. No przecież z tego można <laughs> zrobić taką kulkę. <laughs> O, kuleczka. Na ryby.
Następny przepis o lifehack. Roztapiamy żelki Haribo przez 20 sekund w mikrofali, a potem tą roztopioną masę wylewamy na Skittlesy. Trochę to ze sobą łączymy i ma wyjść jakiś taki żelek, coś w tym stylu. No, tutaj pani jest bardzo zadowolona, zobaczymy, czy pani Krysia też będzie miała taką reakcję jak ta pani. Mamy nasze żelki Haribo, potrzeba nam tylko naszej Alaski. Powiedzieli, że na 20 sekund, 30 chyba nie zabije. W międzyczasie możemy rozłożyć Skittlesy.
Już? To się nie roztopiła po 30 sekundach. Chyba trochę dłużej trzeba. O kurde! A! To się lepi. Wylewamy. To będzie gorące, nie? A! Fuck! Fuck! Oni to zrobili. <laughs> No! Nie mogę tego odczepić z moich palców.
One eternity later.
Wolność! Pani Krysiu, przygotowałem dla pani coś słodkiego.
<laughs> Oczywiście. Wygląda, jakbym sobie miała zaraz zęby połamać. O, Jezus Maria! To jest przyklejone na kropelkę. Nie mogę tego odlepić. <laughs> Dobra. Spróbuję urwać kawałek. Nie, nie. Naprawdę. O! O kurczę. O kurczę, ale słodkie. I kleiste bardzo. I twarde, i rozciągliwe. Ja nie wiem, czemu ktoś miałby coś takiego robić. Naprawdę. Nie widzę sensu w tym daniu. Nie widzę. To jest bez sensu.
Mamy jajko i ser, pstrykamy palcami, wszystko nam się rozdziela ładnie. Ubijamy same białka, dodajemy startego sera, po czym wykładamy tą masę na papier do pieczenia i kładziemy żółtko na górze. Wsadzamy do piekarnika na 230 stopni na 3 minuty i wychodzi nam takie jajko sadzone, ale białko jest serowe. To może być fajne. Sprawdźmy. Mamy jajko, mamy ser, kładziemy, pstrykamy palcami i nic się nie dzieje. Że trzeba się skupić i obiema na raz.
O kurde, udało się. A co to? Czy to USA Mystery Box ze słodyczami ze Stanów Zjednoczonych? Jak chcecie zobaczyć, co jest w środku, bo ja bardzo chcę, naprawdę, nie mam pojęcia, to pod poprzednim filmem z Mystery Boxem Asia Box zostawcie łapkę w górę, obejrzyjcie, bo dopiero jak będzie 200, to będę mógł to otworzyć i pani Krysia bardzo też chce, także zostawcie łapkę w górę, a my wracamy do naszego lifehacka. Mamy tutaj już rozłożone to na czynniki, teraz musimy ubić pianę. Ok, białka ubite, teraz czas dodać do nich sera i wymieszać. Papier do pieczenia, wykładamy naszą maś. Wygląda obiecująco. Teraz tylko żółtko i do piekarnika na 3 minuty. Potem pani Krysia. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszne jajeczko.
Co to ma być? Nie rozpływa się żółtko. Ale spróbujemy, jak bardzo to będzie niedobre. Pachnie jajem. Słone. Słone, ale mam wrażenie, że dzięki temu, że to jest słone, to to jest zjadliwe. Także da się to zjeść, tak. To jest bardzo ciekawa forma podania jajka sadzonego. Ale to generalnie gorsze jest, mam wrażenie, niż normalne jajko sadzone. Wolałabym chyba normalne sadzone niż takie jakieś wymyślane. Dziwny ten smak, jakby coś tam jeszcze było dodane, ale nie wiem co. Taki posmak niejajeczny, dziwny. Nie wiem. Dziwny. Ale da się zjeść.
Kolejny przepis. Bierzemy rozkruszony ramen, dodajemy cukru, jajko, mieszamy wszystko ze sobą, po czym wykładamy naszą mieszaninę do formy na babeczki. Pieczemy przez 5 minut, nie wiadomo w jakiej temperaturze, i wychodzą nam ramenowe babeczki. Wystarczy dodać bitą śmietanę i będzie pysznie. Sprawdźmy to. Łyżka cukru i mieszamy. Mikstura chyba gotowa. Teraz forma na babeczki. Babeczki zrobione i na 5 minut do piekarnika.
5 minutes later.
Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszny deserek.
Na pewno będzie pyszny, <laughs> tak. O! O nie! O nie! O nie! Ja tu widzę! Nie! Nie zrobiłeś tego! Ty myślałeś, że ja pod tą bitą śmietaną nie zauważę tego makaronu z jakiegoś chińskiego czegoś? No ale dobra. Ej, szczerze? To jest całkiem niezłe. Ten makaron jeszcze nadaje takiej lekkiej chrupkości. Jestem naprawdę zaskoczona, to jest dobre.
Kolejny przepis o lifehack. Bierzemy kromkę chleba tostowego, smarujemy masłem, z drugiej strony smarujemy nutellą, dokładamy do środka banany, zamykamy drugą kromką i smażymy na patelni znowu z masłem. Trochę dużo tego masła. No ale połączenie nutelli z bananem jest takie, że chyba nie ma się prawa nie udać, ale zobaczymy, jak będzie smakować na ciepło. Spróbujmy. Dwie kromki i przygotowany banan. Smarujemy z obu stron masłem. Audycja nie zawiera lokowania produktu. Nutella. Przed podaniem pani Krysi sprawdzić, czy Nutella nie jest zatruta. Nie jest. Wykładany bananiem. I zamykamy tościka. Patelnia. Masło. I na rozgrzaną patelnię z masłem ląduje nasz tost. Myślałem, że to będzie trochę bardziej spektakularne. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszne danie.
O, tost chyba. <laughs> Jezus, ja nawet boję się zgadywać. Pachnie tak maślanie. To jest z nutellą? Zdecydowanie jest tutaj Nutella. Trochę jakby banan chyba tutaj czuć też. Ale średnio mi to pasuje. Ten chleb jest taki dosyć mocno natłuszczony. I nie wiem, tosty to ser i szynka, nie Nutella. Wolę na gofrach Nutellę.
I to już wszystko, co miałem dla Was na dzisiaj przygotowane. Jak zwykle dzięki Wam wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie proszę nacisnąć łapki w górę, no i może tego czerwonego przycisku, jak jeszcze nie kliknęliście, bo to się tylko raz klika i więcej nie. I tak samo ten dzwoneczek obok. Do zobaczenia.